Dzień dobry, Konrad Błaszak. Znów nie tech poranek, bo się z tym opierdzielam w opór, ale filmik będzie. Z tą kamerką, czyli TP-Linkiem Tapo C100. A co o niej? O kurczę, jak lata. Dostałem ją do testów, żeby sprawdzić. W sumie stwierdziłem, że na tą chwilę super nie potrzebuję kamerki, ale za jakiś czas będę prawdopodobnie potrzebował takiego sprzętu, jak już się wyprowadzę na swoje pójdzie. Więc stwierdziłem, że warto zobaczyć, co w ogóle to oferuje. Czy to jest fajne, czy to jest łatwe w konfiguracji, czy jakość jest ok, jak to działa. Podłączyłem sobie, filmów żadnych nie będzie, bo mam małe teraz lokum i musielibyście tylko mnie oglądać, jak się skradam do lodówki, a to nie jest miły widok. Przyznam uczciwie, a w najlepszym wypadku średni, więc Wam tego odpuszczę. Dobra. Tapo C100 to jest sprzęt prosty, który ma monitorować nasz dom. To jest kamerka raczej wewnętrzna, z tego co widzę też na obudowę, na wykonanie. Można ją położyć na stole, można ją przytwierdzić, bo są pod śrubeczki, pod zawiasy, kurczę, pod to, żeby ją zawiesić. Ja ją po prostu położyłem, skonfigurowałem ją na iPhone'ie, było to bardzo szybkie. Aplikacja Tapo, cyk, połączyć się z Wi-Fi, z kamerką, srutu, tutu, kilka chwil i było skonfigurowane. Kamerka zaczęła działać, wtedy w aplikacji ma się podgląd tego filmu. Można zrobić zdjęcie, można nagrać jakiś fragment, można powiedzieć coś, czy się połączyć z tym, więc wiecie, jak widzicie, że ktoś Wam podżera ulubione ciastka z lodówki, to mówicie: o ty skurczybyku, o ty bobrze. I już nie podżera, bo się przestraszy, że lodówka do niego gada, więc polecam. Ja bym się przestraszył pewnie, jakby lodówka do mnie gadała. Kiedyś jak pracowałem na ochronie, to do mnie pilot gadał. A ja naprawdę do mnie gadał pilot. O cholera, to było straszne za pierwszym razem. No, więc możecie z kimś porozmawiać, powiedzieć coś, więc bardzo fajny bajer. Szczególnie, że też jest wykrywanie ruchu i wtedy dostaniecie powiadomienie na smartfona. Ja jak sobie to ustawiłem, to było co chwilkę, jak tam byłem w pokoju, gdzie siebie nagrywałem, czy tam kogoś, co chwilkę wykryto ruch, ktoś się ruszył, wykryto ruch, więc działa to całkiem sprawnie. Kamerka ma lekkie opóźnienie, bo ma, nie oszukujmy się, jakieś to opóźnienie zawsze będzie, ale to jest tam 2-3 sekundy może max, więc to jest nadal opóźnienie takie, że bez problemu możecie na żywo, na bieżąco obserwować, co to... Czekajcie, sprawdzę, ile to kosztuje w ogóle, bo nie sprawdziłem.
Co to w ogóle się dzieje? A nie sprawdziłem wcześniej ceny też, dlatego, że często wolę nie sprawdzać ceny wcześniej. Jest to zaskakujące, bo wtedy mogę powiedzieć, ok, jak zobaczyłbym, że kosztuje kamerka, nie wiem, 500, to się nastawiam, kurczę, za 500 na kamerkę to ja muszę mieć takie szmery bajery. A ja potem patrzę na kamerkę i mówię, spoko, dałbym za to dwie stówki. Potem jestem miło lub niemiło zaskoczony. Tu jest całkiem ok, bo 110-120 zł kosztuje w wielu miejscach, więc cena moim zdaniem jak najbardziej w porządku, jakość też jak najbardziej w porządku. Pytanie tylko zostaje, czy to jest potrzebny gadżet? Trzeba go podłączyć do prądu, kabel jest bardzo długi i monitoruje. Czy to jest potrzebne? Moim zdaniem tak, ale dla konkretnej grupy odbiorców, to znaczy nie każdy z takiego bajerku będzie zadowolony, bo to jest po prostu sprzęcik dla, nie wiem, młodych rodziców, żeby monitorowali sobie, co się z dzieckiem dzieje w pokoju, żeby to mogło nagrywać, jeżeli ktoś potrzebuje, żeby może monitorować jakieś pomieszczenie, czy wszystko jest ok. Cholera wie. Ja wiem, że pewnie będę szukał takiego lub jakiegoś może lepszego, droższego, może zewnętrznego rozwiązania, jak będę miał swoje cztery kąty. Trzeba kamerować, co tam się dzieje, czy nikt mi alufelg stalowych, że tak powiem, nie kradnie z mojego Turbo Volvo 700 konnego chyba. Tak około, nie wiem, nie liczyłem, ale chyba z 700 ma w dieslu. Kurde, ten filmik jest, te filmiki moje są coraz gorsze, nie? To jest naprawdę smutne, ale są coraz gorsze. Ale kamerkę mogę polecić. Za 120 zł jest moim zdaniem całkiem fajnym sprzętem, który ma przyzwoitą jakość. Konfiguracja jest bardzo prosta. Te bariery, czyli na przykład rozmowa, mówienie, nagrywanie, robienie zdjęć, powiadomienie o ruchu są bardzo przydatne, a w aplikację korzystałem na iPhone'ie, zero problemów. Więc polecam Tapo C100. Pozdro!